Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, szczęść Boże. Jest wtorek, siedemnastego, nie, osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A to jest łyk Słowa Bożego na dziś i właściwie na każdy dzień, kiedy tutaj trafiasz. Posłuchajmy. Czytanie z Księgi Rodzaju. Pan Bóg, widząc, że wielka jest niegodziwość ludzi na ziemi i że usposobienie ich jest wciąż złe, żałował, że stworzył ludzi na ziemi i zasmucił się. Wreszcie Pan rzekł: zgładzę ludzi, których stworzyłem z powierzchni ziemi. Ludzi, bydło, zwierzęta pełzające i ptaki podniebne, bo żałuję, że ich stworzyłem. Tylko Noego Pan darzył życzliwością. Pan rzekł do Noego: wejdź wraz z całą twą rodziną do arki, bo przekonałem się, że tylko ty jesteś wobec mnie prawy wśród tego pokolenia. Z wszystkich zwierząt czystych weź z sobą siedem samców i siedem samic, ze zwierząt zaś nieczystych po jednej parze, samca i samicę, również i z ptactwa po siedem samców i po siedem samic, aby w ten sposób zachować ich potomstwo dla całej ziemi. Bo za siedem dni spuszczę na ziemię deszcz, który będzie padał czterdzieści dni i czterdzieści nocy, aby wyniszczyć wszystko, co istnieje na powierzchni ziemi, cokolwiek stworzyłem. I wypełnił Noe wszystko tak, jak mu Pan polecił. A gdy upłynęło siedem dni, wody potopu spadły na ziemię. Psalm responsoryjny. Pan ześle pokój swojemu ludowi. Oddajcie Panu, synowie Boży, oddajcie Panu chwałę i sławcie Jego potęgę. Oddajcie Panu chwałę Jego imienia. Na świętym dziedzińcu uwielbiajcie Pana. Pan ześle pokój swojemu ludowi. Ponad wodami głos Pański. Pan ponad wód bezmiarem. Głos Pana potężny, głos, pała, głos Pana pełen dostojeństwa. Pan ześle pokój swojemu ludowi. Zagrzmiał Bóg majestatu, a w Jego świątyni wszyscy mówią chwała. Pan zasiadł nad potopem. Pan jako król zasiada na wieki. Pan ześle pokój swojemu ludowi. Alleluja, alleluja, alleluja. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Uczniowie Jezusa zapomnieli zabrać chleby i tylko jeden chleb mieli z sobą w łodzi. Wtedy im przykazał: uważajcie, strzeżcie się kwasu faryzeuszów i kwasu Heroda. A oni zaczęli rozprawiać między sobą o tym, że nie mają chlebów. Jezus zauważył to i rzekł do nich: czemu rozprawiacie o tym, że nie macie chlebów? Jeszcze nie pojmujecie i nie rozumiecie, tak otępiałe są wasze umysły? Mając oczy, nie widzicie, mając uszy, nie słyszycie? Nie pamiętacie, ile zebraliście koszów pełnych ułomków, kiedy połamałem pięć chlebów dla pięciu tysięcy? Odpowiedzieli mu: dwanaście. A kiedy połamałem siedem chlebów dla czterech tysięcy, ile zebraliście koszów pełnych ułomków? Odpowiedzieli: siedem. I rzekł im: jeszcze nie rozumiecie? Można powiedzieć, że Bóg patrzy na świat i widzi, że ludzie robią wszystko, co najgorsze. W tej historii Noe jest wyjątkiem. Ktoś, jeden człowiek, który pozostaje wierny, nawet jeśli wszyscy wokół idą w inną stronę. Dlatego dostaje misję zbudować arkę, ale zanim nastąpi ratunek, przychodzi potop. Bóg nie niszczy świata, żeby się zemścić. Być może On chce go oczyścić i zacząć wszystko od nowa. Tymczasem w Ewangelii uczniowie martwią się, że nie mają chleba, choć przed chwilą, czy kilka dni, czy kilka miesięcy wcześniej, widzieli na własne oczy, jak Jezus rozmnożył go dla tysięcy ludzi. Jezus po prostu nie wytrzymuje, wybucha i pyta ich: jeszcze nie rozumiecie? Ile razy przeżyliśmy cud, a chwilę później panikujemy, że Bóg o nas zapomniał. Nie zapominajmy! Bóg o nas nie zapomina. Błogosławię Ci. Dobrze, że jesteś, miło, że jesteś. Do jutra.